Muzyka Antonio Vivaldiego to temat przewodni kolejnego koncertu zorganizowanego jedenastego lutego w ramach poniedziałkowych spotkań ze sztuką. W programie znalazły się utwory instrumentalne z repertuaru tego rudego księdza, jak nazywano Vivaldiego. Bo chociaż Antonio Vivaldi od najmłodszych lat pobierał lekcje gry na instrumencie, to potem kształcił się na księdza, chociaż jego entuzjazm w tym kierunku był podobno dość dyskusyjny. Święcenia kapłańskie jednak przyjął, ale bardzo szybko przestał odprawiać msze. Zawsze chodził oczarowany muzyką i prawdopodobnie dlatego dostał pracę w ogromnym sierocińcu, słynącym z doskonałego poziomu nauczania muzyki. Do końca życia kojarzony był z tą placówką, nawet w podróży nie przestawał dla niej komponować. Na tle innych pracowitych kompozytorów baroku Vivaldi wyróżnia się żywotnością stylu, inwencją melodyczną i oryginalnością. Jego utwory są niezwykle zróżnicowane. Spośród pięciuset pięćdziesięciu koncertów trzysta pięćdziesiąt to utwory na instrumenty solo i orkiestrę, reszta to kompozycje na najrozmaitsze zestawy instrumentów. W poniedziałkowym spotkaniu, zorganizowanym jak zawsze w sali Ostrowskiego Kina, przed publicznością wystąpił barokowy zespół instrumentalny.